Po raz czterdziesty trzeci dzieci i młodzież z Kanady wzięły udział w konkursie recytatorskim imienia Marii i Czesława Sadowskich, organizowanym co roku przez istniejącą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Fundację imienia Władysława Reymonta.
Konkurs recytatorski Fundacji imienia Władysława Reymonta od dwa tysiące siódmego roku obejmuje całą Kanadę. W tym roku napłynęło dwieście dwadzieścia zgłoszeń z Ontario, Alberty i Quebec. Pierwszym etapem konkursu było przesłuchanie recytatorów przez komisję w szkołach polonijnych. W drugim etapie komisja wyłoniła trzydziestu ośmiu finalistów, którzy przystąpili do finału konkursu i wzięli udział w koncercie galowym laureatów, recytując przed komisją sędziowską i walcząc o miejsca medalowe i główną nagrodę – wyjazd do Polski. Celem tak cennego polonijnego wydarzenia jest promowanie piękna literatury i kultury polskiej, języka polskiego za granicą, pokochanie polskich korzeni. Tegoroczne motto konkursu to fragment wiersza Adama Asnyka do młodych: nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć macie sami doskonalsze wznieść. Do Polski w ramach nagrody głównej pojadą Joanna Górska z London, Patryk Łuksza z Montrealu i Izabela Sagan z Oshawy. Reprezentować będą kanadyjską młodzież polskiego pochodzenia w Polsce na dziewiątym ogólnopolskim konkursie recytatorskim pod tytułem Mówimy Reymontem, który odbędzie się dwudziestego ósmego września w Solcu.